Komentarz jak na wejściu, no dwóch chłopaków mamy w szpitalu w tej chwili, trzech na badaniach antydopingowych, w związku z tym też przepraszam, że po mojej ani lewej, ani prawej stronie nie ma ani trenera, ani zawodnika w tej chwili. No cóż, żużel znowu pokazał swoje oblicze tutaj. Jakiś fatum zawsze wisi tutaj tym meczem w Gorzowie. Oczywiście nie chcę nikogo tutaj obarczać winą, to nie o to chodzi, tylko coś tutaj jest nie tak zawsze. I cóż, no, najbardziej nas martwią te kontuzje. Zawody myślę, że udane do pewnego momentu. Wszystko szło fajnie do momentu, kiedy Kamil nie miał tego fatalnego upadku. No i w tym 14. biegu no, Aleks na trzeciej pozycji, kiedy w zasadzie jechaliśmy już praktycznie po bonus. No trudno, mówię, najważniejsze dla nas w tej chwili jest to, żeby chłopacy jak najszybciej wrócili do zdrowia. Czekamy tutaj na informacje ze szpitala, za chwilkę pewnie tam też pojedziemy. To dużo.
Prognozy w ogóle, co podejrzewane jest?
A jeżeli chodzi o Saszę, no to tutaj jest najprościej się wypowiedzieć, ponieważ prawdopodobnie doszło do wybicia barku lewego, a jeżeli chodzi o Kamila, jest tam jakiś uraz kręgosłupa, natomiast jak poważny tego nie wiemy. Natomiast mogę powiedzieć tylko tyle, że no, zawodnik ruszał nogami w momencie transportu do szpitala. Jest w tej chwili poddawany szczegółowym badaniom. Z tego, co tutaj mówił lekarz zawodów, który się komunikuje tam z chłopakami ze szpitala, mówi, że jest szansa, że tutaj no, nie będzie aż tak źle, ale na pewno doszło do jakiegoś tam urazu, więc pytanie tylko jak poważne. Więc trudno się nam wypowiedzieć na ten temat. No, jest nam przykro z tego powodu, bo no, mówię jeszcze <clears throat> tym bardziej, że za tydzień kolejne zawody, Piotr tak samo jeszcze w trakcie rehabilitacji, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No generalnie mamy potężny szpital w Falubazie w tym momencie i życzmy tylko chłopakom, żeby jak najszybciej wrócili na tor i tyle. No, w stronie gorzowskiej oczywiście gratulujemy zwycięstwa dzisiaj w meczu, bo mecz wygrany jest zawsze meczem wygranym. Bonus to jest zawsze sprawa ekstra, więc walczyliśmy do końca tego bonusa, a nawet o zwycięstwo w tym meczu, bo po 13 biegu chyba tutaj sprawa była otwarta i tak naprawdę kwestia rozstawienia pól startowych w wyniku pierwotnego losowania była taka, nie inna i nie do końca te pola były dla nas, jeżeli chodzi o 14 bieg przede wszystkim najlepsze. Delikatnie przegrany start w 14 biegu i tyle. No i mecz, że tak powiem, został już rozstrzygnięty. No sprawa bonusa była otwarta. No. Cóż, nie udało się, ale status quo rok po roku. Tak jak powiedziałem, no gratulujemy stronie gorzowskiej zwycięstwa w meczu 2 punktów w tabeli, no a my się leczymy w dalszym ciągu w takim układzie.
Staraliśmy się nawiązać walkę tutaj w Gorzowie, a wiedzieliśmy, że nie będzie to dla nas łatwe zadanie. Raz, że dość specyficzna, ciężka geometria toru, a druga rzecz, która tak naprawdę wyszła gdzieś tam podczas już trwania tego meczu, że jednak ten tor nie był wcale łatwy. Gdzieś tam na początku wyglądał na równy, ale chyba ten drugi wiraż troszeczkę gdzieś tam się Porobiła jakieś małe dziury. W każdym bądź razie staraliśmy się w każdych biegach gdzieś tam tą walkę nawiązywać i całkiem dobrze nam szło tak naprawdę, nie było wcale źle. Cały czas był kontakt, jeśli chodzi o zdobycz punktową. Gdzieś tam jednak gospodarze mieli o te dwa biegi więcej, tych udanych takich występów i tym wynikiem delikatnie odskoczyli. Później musieliśmy bronić, chcieliśmy bronić tego punktu bonusowego. W zasadzie nigdzie on nie trafi. Także no, nie było tutaj łatwo, wiedzieliśmy, że to czeka nas trudne spotkanie. Jechaliśmy bez Piotra Protasiewicza, co nam nie pomagało, więc i wynik chyba nie był taki wcale dla nas zły.
Odnośnie pana dyspozycji pierwszy bieg, no to tak porażka. Później było już...
Dziękuję.
<laughs> Proszę, później było już coraz lepiej. I aż było dobrze, tak?
Tak. Tak, ten początek nie był najlepszy. Też to wynika chyba z tego, że raz czy dwa razy do roku tutaj mam okazję startować w Gorzowie i tak jak mówiłem wcześniej, jednak ta geometria daje później o sobie znać, jednak trzeba gdzieś tam sobie przypomnieć te dobre ścieżki, te szybkie ścieżki tego toru. Stąd to się też wzięło, ale później już było całkiem, całkiem przyzwoicie.